Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Kolejną pozycją komiksową z wielkiej kolekcji D C Bohaterowie i Złoczyńcy, jaką przeczytałem, jest komiks Wydział Gotham – Wrażliwe cele. I pewnie sobie już teraz myślicie, kurczę, znowu pozycja komiksowa z Batmanem. Otóż nic bardziej mylnego, gdyż głównymi bohaterami w tym komiksie są właśnie policjanci. Zwykli funkcjonariusze, którzy pełnią służbę właśnie w Wydziale Gotham. Ale czy ten komiks jest równie dobry bez właśnie udziału Batmana? Czy potrafi trzymać dobry poziom? Czy potrafi nas zaciekawić? Jeśli chcecie się dowiedzieć, co mam do powiedzenia i co sądzę na temat tego komiksu i przede wszystkim, czy mógłbym go Wam polecić, zapraszam do dalszej części materiału. No i witajcie już na moim stole, gdzie sobie zaczynamy omawiać Wydział Gotham – Wrażliwe cele. Joker na okładce tytułowej, komiks z oznaczeniem czterdziestym ósmym. Z tyłu możemy się dowiedzieć, że ten zeszyt zawiera trzy wybrane historie, podobno najlepsze z całego tomu, z całych tomów, jakie się ukazywały. Pierwszy tom składa się z zeszytu od jednego do dwóch, następne tomy od sześciu do dziesięciu oraz następny od dwunastu do piętnastu. Czy to są najlepsze tomy? Do tego sobie jeszcze wrócimy w późniejszej części materiału. Opis treści. Te zeszyty ukazywały się na przestrzeni dwa tysiące trzeciego i dwa tysiące czwartego roku. Słuchajcie, tak już może powiem Wam na początku. We wstępie dowiadujemy się, na pewno wiecie do, doskonale, że jest to jakiś wyrywek większej całości, wydania od Egmontu. A mianowicie tutaj mamy napisane, że całość składała się z czterdziestu zeszytów. Po lewej stronie widzicie na łamach czterdziestu numerów wydawanych od lutego dwa tysiące trzeciego do kwietnia dwa tysiące szóstego roku. Ale do tego sobie jeszcze później wrócimy. Pierwsza opowieść zatytułowana Na służbie. Słuchajcie, pierwsza opowieść jest bardzo, bardzo dobra moim zdaniem. Jest to tylko dwuzeszytowa opowieść, bardzo krótka, ale bardzo fajna. Tak króciutko, o czym ona jest. Dwaj policjanci, którzy można powiedzieć już są po służbie, jeszcze idą w jedno miejsce, gdzie po prostu prowadzą śledztwo w sprawie zaginionej dziewczynki. Trafiają, <clears throat> przepraszam, w zasadzkę, gdzie właśnie jest mister Freeze. Jednego z nich niestety zabija. Policja w Gotham traktuje to jako sprawę osobistą i próbują sami pojmać właśnie mister Freeza oraz gościa, który jest odpowiedzialny za śmierć takiej pewnej dziewczynki, nie wzywając przy tym Batmana, czyli nie prosząc go o pomoc. Jak to się oczywiście zakończy, zobaczycie. Słuchajcie, tu jest świetnie pokazane to, jak w pewnym sensie policja w Gotham, chociaż robi to, co może, stara się jak może, żeby pojmać przestępcy, jak tak naprawdę w pewnym stopniu jest uzależniona od Batmana, bo choć właśnie tak jak wspomniałem w tych pierwszych dwóch zeszytach próbuje robić wszystko, staje, że tak powiem, na głowie, żeby złapać tych przestępców, koniec końców po prostu, powiem wam tylko, że przy końcu y, muszą prosić o pomoc Mrocznego Nietoperza, bo tak naprawdę tylko on może pojmać i rozwiązać tę zagadkę. A dlaczego? Dlatego, gdyż doskonale mamy tu pokazane, że Batman, tak naprawdę tylko on y, zna doskonale metody działania takich większych złoczyńców jak mister Freeze, y, Joker, Two-Face i tak dalej. A tacy zwykli, wiecie, policjanci, którzy pełnią swoją służbę w Gotham, tak naprawdę w pewnych sytuacjach są, można powiedzieć, bezradni, chociaż robią co mogą. I to jest właśnie tutaj bardzo fajnie pokazane, jak w pewnym stopniu policja Gotham jest uzależniona właśnie od yy, Batmana, bo tak naprawdę byłaby jedna wielka anarchia, gdyby nie on. Yy, tutaj wam już pójdę dalej. A słuchajcie, jeszcze jest taka mała ciekawostka, wam powiem już tak przy okazji, bo ja sobie tutaj nawet zaznaczyłem. Tak, zaznaczyłem sobie, o co mi chodzi. Tu jest taki tekst, słuchajcie, cytuję. Tak się składa, że pamiętam obu kupców, bo tak rzadkie, bo tak rzadkie, że cieszyliśmy się, że w ogóle udało się je sprzedać. Jeden kupił Wayne, no wiecie, zanim oszalał tuż po No Man Lands, czyli tych wydarzeniach, które będziemy dopiero my mieli, będziemy mieli wydane w Polsce w tych komiksach. Jestem ciekaw, o co tutaj chodzi. To jest bardzo ciekawe, jeżeli wiecie, to napiszcie mi, ale że te zeszyty dopiero są przed nami, że zanim oszalał, tuż po No Man Lands, czyli do tych wydarzeniach. To jest bardzo ciekawe, co tam się wydarzyło. Pewnie będziemy mieli właśnie napisane, będziemy mieli w tych opowieściach, które będą wydane w, Pols- w Polsce, no ale to wszystko w swoim czasie. To jest taka fajna ciekawostka, powiem Wam. Okej, tutaj już Wam nie będę... Dobrze, nie chcę spoilować końcówki pierwszego zeszytu. Słuchajcie, tak jak wspomniałem, bardzo dobra pierwsza historia moim zdaniem, pokazująca, jak w pewnych sytuacjach, jeszcze raz wspomnę, miasto Gotham jest uzależnione od tak naprawdę Batmana, od tego oni wiedzą, on, Batman wie po prostu, jak ci szaleńczy działają i w niektórych momentach tylko on potrafi sprostać im czoło, im wyzwaniom. Chociaż policja tutaj oczywiście robi wszystko, co może. Druga historia, druga historia, która zatytułowana jest Podwójne życie, tak. Bardzo dobry tytuł tej historii. Pokazuje nam policjantkę Renée Montoya. Renée Montoya, która yy, pełni po prostu służbę yy, w pracy, ale o co chodzi? Jest tutaj przez pewnego złoczyńcę, można powiedzieć, wrobiona w pewną sprawę. Yy, obnaża jej jakby życie też prywatne, pokazuje Co można powiedzieć, ona kryje w sobie. Ale co też ta historia jest, czyni ją bardzo dobrą, to, że pokazuje nam, jakie tak naprawdę jest życie ciężkie policjanta, że tak naprawdę jak odbija to się bardzo na życiu prywatnym. To, co dzieje się w policji, odbija się na rodzinie, na ojcu, na matce, na relacjach jakichś partnerskich. I tu jest bardzo dobrze to pokazane. Dodatkowo policjantka Montoya ma pewną bardzo e, dużą tajemnicę względem swoich rodziców. I słuchajcie, końcówka tego komiksu, tych zeszytów tutaj, tych, e, to jest chyba czteroczęściowa historia, kończy się tak naprawdę, no nie powiedziałbym, że do końca wesoło. Ale to jest świetnie pokazane i nakreślone, jak właśnie życie policjanta odbija się na życiu prywatnym. Myślę, że w prawdziwym życiu, w prawdziwych realiach yy, też tak jest. Może nie w każdym przypadku, ale też tak może być. I to jest właśnie świetnie tutaj pokazane. Także druga historia moim zdaniem też jest bardzo dobra. Yy, poczekajcie, przelecę na ostatnią historię, która jest także czteroczęściowa. Tylko sobie znajdę. Dobra, bo tutaj nie chcę wam spoilować ostatniego, yy, ostatniej strony właśnie nam była yy, drugiej historii. Yy, trzecia historia, która zatytułowana jest, już wam mówię, yy, Wrażliwe cele. Wrażliwe cele opowiada nam tak naprawdę o tym, że w Gotham, w mieście Gotham zostają zabijani politycy, politycy wyższych rangą przez snajpera. Tym snajperem jest pewien złoczyńca, dość znany, ale nie będę wam mówił jaki. I tutaj bardzo fajnie jest pokazane, jak policja w Gotham y, musi się głowić i troić i zostawać po godzinach po pracy, żeby po prostu rozwiązać jakąś zagadkę, jak jest ciężko, jak jest po prostu, wiecie, jak jest to wszystko ciężko. Naprawdę miasto Gotham jest wyjątkowo zalane przestępczością i naprawdę robią co mogą tutaj, żeby y, y, powstrzymać tego szaleńca, który zabija właśnie y, urzędników. I tu jest właśnie, jak wspomniałem, jest jeden taki złoczyńca dosyć mocno w to wmieszany. To jest świetnie pokazane, ta praca właśnie policjantów. Yy, nie będę wam tu oczywiście już spoilerował dalej, nie będę pokazywał, co tam się znajduje na zakończenie. Tutaj mamy oczywiście jeszcze trochę wywiadów, tak jak zawsze, i zakończenie. Słuchajcie, Wydział Gotham Wrażliwe Cele, podsumowując, jest komiksem bardzo dobrym. Bardzo dobrym, pokazującym nam, jak tak naprawdę, yy, że opowieść bez Batmana także jest świetną opowieścią w Gotham. Bo tak naprawdę powiem Wam tak, dziewięćdziesiąt osiem procent jest tutaj opowieści o policjantach w Gotham. O tym, jak narażają życie każdego dnia, o relacjach y, swoich partnerskich z, y, poza pracą, czyli prywatnych. I to jest naprawdę świetnie tutaj nakreślone. Ale też o tym, że jak policja w Gotham jest uzależniona od właśnie Mrocznego Rycerza w niektórych sytuacjach, a przede wszystkim w styczności właśnie z yy, złoczyńcami pokroju Shasha, yy, Jokera, Poison Ivy i tak dalej, czy mister Freeza i tak dalej. To jest właśnie tu świetnie nakreślone. I pokazane mamy też, jak każdego dnia po prostu narażają swoje życie, żeby po prostu, yy, żeby po prostu, wiecie, no, ludzie w Gotham mogli spokojnie żyć. Yy, czy mógłbym polecić ten komiks? Oczywiście, że mógłbym. Jeżeli macie oczywiście możliwość, ja polecam Wam wydanie od Egmontu, które jest yy, na pewno kompletniejsze i na pewno le-, lepsze. Mamy to dużo, to jest oczywiście jakiś wyrywek historii. I właśnie, jedyny bardzo, może nie wiem czy bardzo, może bardzo duży minus jest tego, że ta opowieść, te opowieści składają nam się, spójrzcie, od zeszyty od jednego do dwóch. Tu jest potem od, y, dziesięciu do, od sześciu do dziesięciu, od dwunastu do piętnastu. Czyli mamy tutaj jedenaście tylko zeszytów. A we wstępie niestety dowiadujemy się, że całość, spójrzcie, liczyła sobie na łamach numerów wydawniczych od lutego dwa tysiące trzeciego do kwietnia dwa tysiące szóstego roku, czyli czterdzieści numerów. Nie mamy tutaj nawet połowy tych wydań, które mieliśmy od Egmontu. Patrzyłem troszeczkę sobie i te wydania są już nawet ciężko dostępne, czyli tak naprawdę pozostanie nam tylko, tylko, tylko te wydania. Ja nie czytałem wcześniejszych wydań, także to jest jakaś namiastka tego, czym mogę się zadowolić i oczywiście osoby, które, ta, które nie czytały wydania od Egmontu, mogą się tym zadowolić. To jest oczywiście dobra alternatywa, ale jak najbardziej polecam wydanie te od Egmontu, bo wydaje mi się, że tam są jeszcze wiele różnych świetnych historii. Tu mamy napisane też na końcu, że w niniejszym tomie prezentujemy trzy spośród najlepszych opowieści. I nie wiem, powiem wam tak, nie wiem, czy to są najlepsze opowieści, nie potrafię się wyrazić na ten temat, bo nie czytałem całości, także nie wiem. Mogę tylko stwierdzić, że te historie tutaj zawarte są bardzo dobre, naprawdę bardzo dobre. A jakie są pozostałe tomy, tego nie wiem, bo nie czytałem po prostu, także ciężko mi powiedzieć.
Znakomita, powiem Wam, pozycja, która pokazuje, że bez Batmana też historia może być bardzo dobra, bardzo dobra i opowiedziana. Bardzo dobre kryminalne historie. Yy, troszkę żałuję, że kiedyś nie kupiłem sobie tego, tej, tych zeszytówek, tych komiksów od Egmontu. No ale cóż, no tak wyszło. Może też troszeczkę byłem sceptycznie nastawiony, że wiecie, bez Batmana yy, sami policjanci. Czasami właśnie można się naprawdę pomylić, bo jest to świetna historia i tak jak wspomniałem, serdecznie Wam ją polecam, jeśli nie czytaliście oczy-, oczywiście tego wydania od Egmontu. Napiszcie mi koniecznie, co Wy o tym sądzicie i czy Wam też ta historia się podobała. Dzięki za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych. Cześć!